Wcześniej widzieliście moją, moją reakcję na ten, na oglądanie losowania ćwierćfinału Ligi Konferencji. Teraz e, no czas na losowanie było Ligi Mistrzów i Ligi Europy. No i dzisiaj zajmiemy się tymi dwoma, omówimy ćwierćfinały i kto ewentualnie zagra w półfinale ze sobą. I co, zapraszam. Dobra, mam tutaj e, odpalonego Face'a i po prostu będę to czytał z Face'a. Ćwierćfinały Ligi Mistrzów, jak to wyszło? Arsenal, Bayern, Monachium. Atletico Madryt, Borussia Dortmund, Real Madryt, Manchester City i P S G F C Barcelona. Zacznijmy może od początku. Arsenal, Bayern, no tutaj dałem takie pół na pół, bo Arsenal jeszcze ma tą szansę na mistrza Anglii, a Bayern już raczej no tego <clears throat> tej straty do Leverkusen nie nadrobi, więc raczej będą się starać o tą Ligę Mistrzów powalczyć. No ale no osobiście będę za Arsenalem i tyle. Atletico Borussia, po prostu stawiam na Atletico jakoś. Ja ta Borussia mnie nie przekonuje i, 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 i tyle. Po prostu. Real Madryt, Manchester City to będzie bardzo wyrównany meczek i ja chyba pamiętam, rok temu gadałem z kuzynem, co jest kibicem Realu. Sorry w ogóle, ale no coś mnie oczy dziś bolą. Że no będzie rewanż w przyszłym roku z City. No i to się może sprawdzić, dlatego stawiam na Real. No i P S G Barcelona. Fajnie się grało. Fajnie się grało w tej Lidze Mistrzów. No tak serio, no P S G raczej no, no przejdzie dalej i tak naprawdę no nie widzę tutaj większego sensu się na tym dumać. Eee, tak jeszcze coś dopowiadając, eee, jeżeli chodzi o pary półfinałowe, to tak, P S G Barcelona wygrany będzie grał z duetem Atletico Madryt Borussia Dortmund, czyli teoretycznie P S G ma dosyć łatwą drogę do finału. No ale zobaczymy, jak to będzie. No i później Arsenal, Bayern, Real City. Tutaj naprawdę to będzie, bym powiedział, ścieżka, ścieżka mistrzostwa i tutaj raczej będzie już ten kandydat do wygrania. I, i tyle. Nie wiem, co tu jeszcze mogę więcej powiedzieć. Dajcie na co wy myślicie. I kto waszym zdaniem przejdzie dalej, no bo ja uważam, jako kibic Dumy Katalonii, nasza przygoda się już kończy. Oczywiście będę wierzył do końca, ale no patrząc realistycznie, hmm, fajnie się grało. Dobra, czas na Ligę Europy. I w Lidze Europy mamy włoski pojedynek A C Milan kontra A S Roma.
E, z tego co wiem, to dużo osób próbowała się miano wygrania tej Ligi Europy. A Roma pod Daniel De Rossi gra naprawdę spoko. Więc to będzie ciekawie. Powiem tak. Uważam, że przejdzie Roma, ale no sercem będę za Milanem po prostu i tyle. Liverpool, Atalanta. No bardzo bym chciał Atalantę, żeby przeszła, ale no Liverpool. Eee, później mamy Leverkusen, West Ham, to też bardzo ciekawy pojedynek. I zobaczymy. No stawiam na Leverkusen i Benfica, Marsylia stawiam e, tutaj tak pół na pół, ale jak mam strzelać, to to, to Marsylia. Jednak Marsylia. I z tego co wiem, to tak. E, e, Liverpool, Atalanta będzie miał kto, kogoś chyba Benfica, Marsylia. To mogę się mylić, bo nie pamiętam dokładnie, ale może tak być, że Liverpool, Atalanta, Benfica, Marsylia będzie rywale półfinałowi, a w drugim półfinale będzie Bayern, West Ham albo Milan, Roma, więc tutaj Bayern ma dosyć ciężką grup, przeprawę. Ale zobaczymy. I taki fi- pojedynek w finale Liverpool-Bayern i pojedynek odchodzący trener Liverpoolu kontra może przyszły trener Liverpoolu, czyli Xabi Alonso. Kto wie, ja na to osobiście bardzo mocno liczę. I co? Było miło, fajnie się gadało. Elo.